Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu na moim kanale. Tym razem postanowiłem podjąć się tematu, którego nie podejmowałem się przez prawie 2 lata od czasu, kiedy zacząłem nagrywać na YouTube i mam zamiar podejść do tego tematu bardzo obiektywnie, tak obiektywnie jak to tylko jest możliwe, na tyle ile jestem w stanie, ponieważ jest to temat obszerny i mam zamiar poruszyć każdy pojedynczy wątek. Jeżeli o czymś zapomnę, to poproszę moich kolegów po fachu, żeby mi w komentarzu wypomnieli, o czym zapomniałem, ale postaram się powiedzieć o wszystkim tym, co przynajmniej dla mnie jest ważne, co moje oko wychwyciło. Po 2 latach nagrywania na YouTubie postanowiłem, że wstawię filmik o tym, czy w ogóle warto zaczynać z nagrywaniem koda na YT, czy warto nagrywać komentarze, czy warto dalej bawić się w ten szajs, czy to jest w ogóle warte świeczki. Więc bez zbędnego owijania w bawełnę zacznijmy. Mam zamiar zacząć najpierw od minusów, dlaczego nie warto nagrywać na YouTube'a. Oczywiście będę mówił tylko i wyłącznie z szyldem Call of Duty, ponieważ jeżeli chcecie nagrywać na przykład poradniki, jak obsługiwać jakiś sprzęt komputerowy albo cokolwiek w tym stylu, to to już nie jest moja bajka, więc nie mogę wam powiedzieć, jakie będą realia, więc wam tylko powiem, że jeżeli chcielibyście zacząć nagrywać na YouTube'a, to musicie liczyć się z tymi rzeczami, o których teraz będę mówił, więc zacznijmy od minusów, troszkę ich jest, tak więc zacznijmy od tego. Mała widownia. Będę tutaj się też, wiecie, wspomagał kartką, wypisałem tutaj sobie poszczególne hasła i będę je stopniowo rozbudowywał. Mała widownia, co rozumiem przez małą widownię? Chodzi mi o to, że niemożliwym jest właściwie uzyskanie przez nagrywanie Call of Duty większej widowni, większej ilości subskrybentów niż te załóżmy 2000. Na ten moment z funkcjonujących youtuberów największą z tych naszych tutaj bliższych, największym kanałem jest Luq FPS, który ma tych widzów 1500 około. Natomiast sądzę, że do tych 2000 to jest takie na ten moment maksimum, do którego jest się w stanie dojść. Oczywiście kiedy zaczyna się z kanałem, to wszystko leci bardzo powoli. Nie spodziewajcie się tego, że w przeciągu tygodnia będziecie mieli 100 widzów, chyba że jakaś dobra dusza was poleci, czy cokolwiek w tym stylu, tylko że też musicie wtedy tym bardziej spiąć dupsko, żeby pokazać widzom, którzy do was przyszli, że nie macie zamiaru podchodzić do tego tak na odpierdol. Ale tak czy inaczej sądzę, że te 2000 widzów to jest górny próg, do którego można dotrzeć. Takie cyfry, jakie ma Yoshi7901 czy Loczek, to już nie na nasze czasy, więc jakby co, jeżeli marzycie o 20 tysiącach subów nagrywając tylko i wyłącznie Call of Duty, właściwie możecie zapomnieć i mówię wam to w pełni szczerze. Następna sprawa, tutaj chyba właściwie przy następnym punkcie Nie będzie większych zdziwień, nic nie zarobicie. Jeżeli ktoś chce zacząć nagrywać na YouTube'a z myślą o tym, że jakieś grube hajsy będzie z tego zbierał, to niech się puknie w głowę, ponieważ realia polskiego YouTube'a, zwłaszcza koda na YT polskim tym bardziej, ponieważ w Polsce oczywiście to zarabianie wygląda również inaczej niż w Stanach, to nie ma szans, nie ma szans, nic nie zarobicie. Jeżeli sobie włączycie, możecie sobie włączyć reklamy zarabiania. Ja sobie to włączyłem dla jaj, bo mam jakieś tam partnerstwo z Machinimą sprzed jakiegoś roku. Ogólnie zarobiłem 18 centów, bo ta Machinima cały czas mi jakieś tam pieniądze podbiera, więc jakbyście już chcieli mieć partnera, to zakładajcie go bezpośrednio z YouTube'em, a nie jakąś Machinimę. Ponieważ to jest firma, ona wam podkrada te parę centów tak czy inaczej, więc te 18 centów, o, mogę za to kupić gumy kulki, ale nie mogę, ponieważ wypłacane pieniądze są dopiero od 100 dolarów, więc tak czy inaczej, jeżeli dojdziecie kiedyś do tych 100 dolarów, to wielkie brawa dla was. Tak więc jeżeli ktoś chce założyć kanał z myślą o tym, że zarobi grube pieniądze z tego, to niech zacznie myśleć o znalezieniu jakiejś pracy w McDonaldzie, bo więcej z tego wyjdzie niż zarabianie na YouTubie. Szczerze o tym mówię. Następna sprawa. Mentalność ludzi, czyli w skrócie hejterzy. Bo o tym też trzeba powiedzieć. Jeżeli mówimy o minusach, to jak można byłoby o tym nie wspomnieć? Tym bardziej żyjemy w kiepskim kręgu, ponieważ kręg polaczkowy, czyli tutaj nie mówię o tym, nie obrażam Polaków. Prawdziwy Polak to nie jest taka mała kurwa, która leci za tobą i ci zazdrości każdego twojego kroku, każdego twojego małego sukcesu. Tylko prawdziwym Polakiem jest osoba, która ma jakąś zdolność honorową, która jest osobą dumną z tego, kim jest i nie potrzebuje tego, żeby, wiecie, nadrabiać sobie te mikropunkciki, hejtując ludzi na YouTubie, bo to już jest chyba szczyt żałości i szczyt żenady, ale musicie się liczyć z tym, że ci hejterzy tak czy inaczej do was przyjdą. To są osoby, które oczywiście mają ból dupy, które w 99% osoby, które będą was hejtowały, to są osoby, które mają spore kompleksy i muszą właśnie sobie te mikropunkty nadrabiać z waszym kosztem. Oczywiście nie można się tym za bardzo przejmować, tylko że musicie się nastawić na to, że wasz kanał nie będzie bez skazy i zawsze jakaś taka mała pizdeczka znajdzie się, która gdzieś tam się do was przyczepi o cokolwiek. W tym też miejscu chciałem powiedzieć, że jeżeli chcielibyście zaczynać z pubstompingiem, czyli wrzucać jakieś gameplaye na poziomie, jakieś, wiecie, to było dobre parę lat temu i to też wzbudza sporą zazdrość. Wiele razy robiłem sobie takie testy, ponieważ lubię sprawdzać, ogólnie interesuję się psychologią, jakieś tam książki czasem poczytam, jakieś tam ciekawe artykuły w internecie i często robiłem sobie takie mikrotesty, na przykład wrzucałem komentarz neutralny całkowicie na taki temat, takie typowe pierdolenie, żeby nie wzbudzić żadnych negatywnych emocji i patrzyłem, jak zachowają się ludzie w komentarzach, jak zachowają się ludzie, jak zachowają się oceny pod filmem. Oraz wstawiałem takie filmy, gdzie na przykład nieprawdopodobnie się podniecałem jakimś gameplayem. Oczywiście wszystkie te reakcje też były sztuczne, ponieważ w naturalny sposób, nie jestem człowiekiem, który by się czymś takim podniecał.
No i porównywałem sobie. Trzeba przyznać, że jeżeli wrzucicie dobry gameplay i jeżeli tym bardziej będziecie z tego gameplayu zadowoleni, to możecie liczyć na to, że zostaniecie zjechani przez ludzi z bólem dupy. Natomiast jeżeli będziecie wrzucali filmy neutralne, to możecie liczyć na to, że te hejty was w jakiś sposób będą omijać. I to jest sprawdzone źródło, ponieważ przez 2 lata to sprawdzałem, więc nikt mi tutaj nie biadoli, że jest inaczej. Następna sprawa. Musicie się liczyć z tym, że to, co będziecie robić, nie będzie tak dobre, jak sobie to wyobrażaliście. Oczywiście, jeżeli każdy, kto zaczyna z YouTube'em, z Call of Duty na YouTubie, pewnie sobie wyobraża, będę miał takie komentarze jak Loczek, będę mówił płynnie, nie będę się zacinał, moje gameplaye będą zbierały setki tysięcy komentarzy, setki tysięcy wyświetleń. Nie ma nawet takiej opcji, przynajmniej w tych realiach, więc musicie się liczyć z tym, że te wasze zamiary, te wasze marzenia mogą się zderzyć z rzeczywistością i musicie się tego zderzenia spodziewać i musicie być na to przygotowani. Oraz tutaj też a propos hejterów, ponieważ nie każda osoba pisząca ci komentarz pod filmem jest hejterem. Hejter zazwyczaj to jest osoba, która się nie ujawnia, to jest osoba, która nie napisze ci tego komentarza, tylko da ci dislike'i z multikont i sobie pójdzie i wiecie, tam troszkę lepiej się poczuje, bo znowuż miał chujowy dzień chujowego człowieka, więc musiał sobie te punkty ponadrabiać. No, a osoba, która wam napisze komentarz, tym bardziej opinię, która jest podparta faktami, czyli jeżeli ktoś powie ci, że w twoim materiale jest zbyt głośno muzyka, albo jeśli w twoim materiale jest za cichy komentarz, to posłuchaj się tego gościa i następnym razem podgłośnij ten pierdolony komentarz, a nie uważaj tę osobę za typowego hejtera, ponieważ nie każda osoba komentująca twoje filmy, zwłaszcza komentująca twoje filmy, jest hejterem. Hejter się zazwyczaj nie ujawnia, bo hejter to jest cicha pizda, więc naprawdę szanujcie osoby, które napiszą wam jakiś komentarz, gdzie wyrażają swoją opinię na dany temat, na dany komentarz i próbują wam zwyczajnie pomóc, co nie zawsze taka opinia będzie dla was miła. Oczywiście, że nie będzie, ale na tym to właśnie polega. Musicie zwracać uwagę na to, co widzowie wam chcą przekazać. Jeżeli ktoś serio wychodzi do was z dobrą radą, to się jej posłuchajcie i jak najbardziej się uchylcie ku temu i starajcie się dążyć do tego, żeby robić wszystko jak najlepiej i żeby to się przede wszystkim widzom podobało. Kolejna sprawa. Filmy, mimo że robicie dla siebie, mimo że robicie dla swojej satysfakcji, robicie również dla widzów. Nie możecie o nich zapominać i jeżeli zakładacie już kanał na YouTubie, to musicie się liczyć z tym, że ludzie będą do was przychodzić i to przede wszystkim ich musicie się słuchać. Jeżeli ktoś powie wam, że tego typu seria jest nudna, to musisz to wziąć pod uwagę, musisz wszystko analizować, musisz na bieżąco być z tym, czego ludzie chcą, co ludzie chcą dostać. Jeżeli ludzie mówią, że chcieliby zobaczyć class setupy, to daj im te pierdolone class setupy. Nie może być tak, że na przykład chcesz nagrać jakąś serię, która nikomu nie będzie się podobać, tylko tobie. Jeżeli chciałbyś zakładać kanał tylko dla siebie, to tak samo dobrze możesz robić filmy i wrzucać je sobie na pulpit swojego komputera, zamiast na kanał, na portal, którym jest YouTube. Tak więc tutaj też musicie się z tym liczyć. Następna zmiana to jest zmiana, następna sprawa to jest zmiana patrzenia na twoją osobę. Kiedy staniesz się YouTuberem, ludzie przestaną traktować cię jako normalnego człowieka.
Przedtem, kiedy jeszcze nie nagrywałem na YouTubie, byłem tylko i wyłącznie kolejnym nickiem w systemie PlayStation i ludzie zwyczajnie mnie pomijali. Niektórzy mnie kojarzyli, moi znajomi na PlayStation mnie kojarzyli i tyle z tego było. Teraz prawie naprawdę sporo osób o mnie przynajmniej słyszało, przynajmniej sporo osób o mnie wie, wiele osób ma jakieś sztuczne, wyrobione zdanie na mój temat całkowicie z dupy, bo oczywiście chodzą pogłoski, oczywiście chodzą plotki, plotka za plotką, oczywiście wiecie, jak ten głuchy telefon, rzucisz hasło, a ludzie powtarzają, dodając coś od siebie i potem wychodzą jakieś nieprawdopodobne historie na wasz temat. Musicie być świadomi tego, że będziecie obmawiani, musicie być świadomi tego, że ludzie będą o was mówić, musicie być świadomi tego, że kiedy wyjdziecie z tego szeregu, kiedy przestaniecie być kolejnym szarym, wiecie, kiedy przestaniecie być kolejnym szarym człowiekiem, kolejnym użytkownikiem PlayStation, ludzie zaczną o tym mówić, ponieważ zwłaszcza w Polsce o takich ludziach się mówi, dlatego że kolorowość w takim znaczeniu, że nie jesteś szarym człowiekiem, jest piętnowana, ponieważ tym bardziej tutaj muszę wspomnieć niestety jeszcze raz o polskiej mentalności. Jeżeli chciałbyś zrobić coś więcej, niż ludzie ci na to pozwolą, to będziesz za to tępiony i musicie się też tego spodziewać, więc możecie być pewni, że ludzie będą o was mówić. Ludzie będą wymawiali wasz nick dużo częściej, także zmiana patrzenia na waszą osobę w takim znaczeniu, że kiedy ktoś do was wejdzie do party, będzie do ciebie mówił per panie youtuberze, a nie kolego. Musicie być świadomi tego, że pojawią się również wokół was ludzie fałszywi, którzy zwyczajnie będą chcieli zyskiwać profity z waszej pracy, z waszej roboty, z tego, co robicie, z tego, kim jesteście. To są ludzie, którzy takie trochę pijawki, można by powiedzieć. Paru takich miałem, jeden z nich chciał nawet doprowadzić do zamknięcia mojego kanału, więc nie możecie wszystkim dookoła ufać, to też jest smutne. Aczkolwiek tutaj teraz przechodzimy już do plusów. Być może nie wszystkim będziecie mogli ufać, znajdą się ludzie, którzy będą chcieli was podpierdalać, ale nie można nie powiedzieć o tym, że na pewno spotkacie na swojej drodze bardzo wielu dobrych ludzi, ponieważ wypadki, kiedy spotkacie na swojej drodze jakiegoś hejterka, czy jakiegoś człowieka, który ma ból dupy, czy kogoś, kto was nie lubi, to są wypadki specyficzne i to jest na pewno znaczna mniejszość, a na pewno większość tych widzów, większość osób, która będzie was oglądać, to są ludzie, którzy będą was oglądać i będą szanować waszą pracę, którzy będą rozumieli to, że to, co robicie, wymaga naprawdę dużego wkładu własnego, dużego wkładu energii, dużego wkładu kreatywności, dużego wkładu ogólnie samego siebie w tę waszą pracę, więc musicie wiedzieć, że większość osób, która do was przyjdzie, będzie pozytywnie nastawiona do tego, kim jesteście, do tego, co robicie, więc też nie ma co się za bardzo zniechęcać i patrzeć tylko przez pryzmat tych ludzi, którzy będą negatywnie do was podchodzić.
Następna sprawa, poznacie na pewno wiele osób, drugich youtuberów tym bardziej, ponieważ ja się cieszę, że na przykład miałem okazję poznać takiego Razera, miałem okazję poznać takiego Luka. To są ludzie, youtuber to jest osoba, która ma coś do powiedzenia. To jest osoba, która skoro robi komentarz, skoro potrafi mówić na dany temat przez około 5, 10, 15, 20 minut, to jest osoba, która jest dobrym materiałem na znajomego, dobrym materiałem na kolegę, dobrym materiałem na gościa, z którym można spokojnie sobie pogadać w piątek wieczorem na Skype'ie, kiedy nie masz co robić. Ja wiele, wiele wieczorów przesiedziałem rozmawiając tylko z moimi znajomymi. Do dzisiaj pamiętam, bardzo dobrze wspominam, jak rok temu w zimę rozmawialiśmy o pierwszej w nocy sobie z Razerem i jeszcze paroma znajomymi, głównie moimi. Nie było żadnych problemów, wszyscy fajnie rozmawiali, była ciekawa dyskusja na wiele różnych tematów, czy to życiowych, czy to związanych z grą, więc na pewno poznacie na swojej drodze, jeżeli zaczniecie nagrywać na YouTubie, na pewno będziecie mieli okazję poznać i trafić na swojej drodze na wiele ciekawych osób, wiele barwnych osób, które będą mogły was zaciekawić, z którymi będziecie mogli zwyczajnie spędzić trochę czasu, z którymi będziecie mogli powymieniać jakieś tam powymieniać zdania na różne tematy, więc to jak najbardziej na plus. Następna sprawa to już to, o czym po części już wspomniałem, czyli że jesteście wynagradzani za waszą ciężką pracę. Jeżeli będziecie ciężko pracować, jeżeli będziecie regularni, jeżeli będziecie mieli dobre materiały, jeżeli będziecie się poprawiać, jeżeli będziecie cały czas progresować, czyli postępować z tym waszym prowadzeniem kanału, to też u siebie mogłem zauważyć. Na przykład porównajcie sobie mój pierwszy filmik z moim komentarzem sprzed dwóch lat, mój pierwszy filmik po powrocie na kanał i porównajcie te materiały z dzisiaj, sprzed pół roku. To jest naprawdę ogromna przepaść. Za każdym razem starałem się poprawić swój komentarz, swoją dykcję. Jeżeli coś mi nie wychodziło, to poprawiałem ten komentarz, dany komentarz jakieś 5-10 razy, czasami całkowicie sobie odpuszczałem nagrywanie danego komentarza danego dnia, kiedy zwyczajnie nie byłem w stanie sklecić składnego zdania. Ale musicie wiedzieć, że ciężka praca będzie wynagradzana tym, że będą przychodzić do was suby, że ludzie będą chcieli was polecać, że będą pojawiały się miłe komentarze, które sprawią wam wiele radości pod waszymi filmami i musicie być świadomi tego, że wasza ciężka praca nie pójdzie na pewno na marne. Następna sprawa to jest to, że uczycie się mówić. To przynajmniej dla mnie jest naprawdę wielki plus. Być może dzisiaj ten komentarz nie jest składny, ponieważ mówię bez śniadania. O Jezus, też jest ważna godzina, o której nagrywacie komentarz, ponieważ jeżeli nie zjecie śniadania, inaczej będzie wasz głos brzmiał po tym, jak zjecie obiad, po tym, jak się napijecie wody, po tym, jak, nie wiem, wstaniecie o suchym pysku i zaczniecie gadać do mikrofonu. Wszystko ma znaczenie, wszystko robi te różnice. Tak więc wracając do tematu, nauka mówienia. To jest coś, to jest sztuka, czyli retoryka to jest sztuka naprawdę przydatna w codziennym życiu. Przynajmniej po to, żeby czasem przekonać swojego kolegę do tego, że dzisiaj warto włączyć dany film, a nie inny, albo żeby przekonać swoją dziewczynę, że dzisiaj warto iść do kina, albo lepiej zostać w domu.
Wszystko się przydaje, zwłaszcza właśnie ta sztuka mówienia, przekonanie do swoich racji, sztuka, sposób składania jakichś bardziej złożonych zdań, które wyglądają dobrze, nauka nowych słów, korzystania z nich w wyrazach, sztuka, to jest sposób też, właśnie tego nie prezentuję w tym momencie, ponieważ nie mogę ułożyć sobie żadnego składnego zdania w głowie, ale już mówię 15 minutę, więc możecie mi to wybaczyć po części. Właśnie to jest taka sprawa, że to jest coś, co na pewno wam się w życiu przyda. Czy to w rozmowie o pracy, czy to na maturze ustnej z angielskiego, czy to z polskiego. Ja z maturami ustnymi nie miałem przynajmniej problemu. Dla mnie złożenie jakiegoś zdania sensownego na poczekaniu to nie był jakiś wielki problem. Też jeżeli chcielibyście na przykład lecieć na freestylu, wiecie, jak ci raperzy, no to też wam się to przyda, ponieważ musicie jak najszybciej, jeżeli prowadzicie live komentarz, jeżeli live komentarz, w sensie jeżeli mówicie na żywo, musicie jak najszybciej wynajdywać kolejne słowa w waszej głowie. Nie możecie robić większych zastojów, nie możecie robić przerw, musicie cały czas nadawać, cały czas nadawać. Ludzie nie chcą słuchać, jak ty się zacinasz, ty musisz cały czas mówić, cały czas musisz mieć nowe słowa i cały czas te zdania muszą brzmieć inaczej. Nie możesz powiedzieć kolejnego zdania z zastosowaniem tej samej składni, nie możesz kolejny raz powiedzieć, użyć tego z kolejnego wstępu że w kolejnym zdaniu. Musisz za każdym razem troszkę tam, wiecie, tak przemieniać, musicie stosować różne jakieś zwroty wyrazowe, jakieś inne pierdoły. Cały czas musicie jak najbardziej urozmaicać waszą mowę. Dobra, to by było chyba na tyle. Mi się wydaje, że to by było wszystko. Kolejna jeszcze sprawa, tutaj wspomnę o dwóch punktach, które uznałem za neutralne. W tym wypadku będziesz musiał utrzymywać regularność. To jest rzecz, której nie mogę uznać ani na minus, ani na plus, ponieważ z jednej strony regularność uczy nas właśnie tego, właśnie tej regularności, regularność uczy regularności, kurwa, co to za zdanie, ale tak właśnie jest, czyli jeżeli, wiecie, jeżeli się za coś weźmiecie, jeżeli sobie powiecie, że musicie dzisiaj nagrać komentarz, jeżeli nauczycie się tego, że musicie się do czegoś zmusić, dużo łatwiej będzie wam także w codziennym życiu na przykład odrobić jakąś pracę domową, będzie wam dużo łatwiej, nie wiem, zmusić się do treningu. Będziecie po prostu wiedzieli, że jeżeli będziecie, musicie coś robić, musicie coś robić, musicie coś robić, wiecie, że jesteście zobowiązani do tego, żeby prowadzić swój kanał, żeby wrzucić kolejny film. Wiecie, że macie tydzień przerwy od filmów i wiecie, że jesteście zmuszeni nagrać ten kolejny film. To jest na minus, że musicie się czasem zmusić do tego, żeby zrobić dany materiał, ale musicie wiedzieć też, że to daje wam, będzie w przyszłości procentowało, da wam to jakieś korzyści. Następna sprawa, o której nigdy nie mówiłem, a też obowiązuje, to jest przyjmowanie pozy. Nie wiem, czy wiele razy zwracał na to uwagę mój przyjaciel Gaweł, czasami odzywał się w komentarzach pod filmami. Zwracał uwagę mi na to, że czemu przyjmuję taką pozę, to z prostego względu. Ludzie nie chcą słuchać ciebie, prawdziwego ciebie. Ludzie chcą słuchać osoby, za którą się podajesz. Ludzie chcą słuchać Sosabowskiego. Ja nie jestem Sosabowskim, ja jestem Michał Nowacki.
Ja normalnie nie mam w sobie prawie w ogóle tej wesołej nuty w głosie. Ja wszystko praktycznie muszę się po części zmuszać. Ponieważ jeżeli mówiłbym takim głosem, jakim mówię na co dzień, jeżeli zamęczałbym was problemami, jakie przeżywam, to zwyczajnie nikt by mnie nie oglądał. Ludzie chcą słuchać osób, które są pozytywne. Ja jestem człowiekiem, który jest z natury pesymistą. Jestem realistą, a bycie realistą prowadzi do pesymizmu przez to, na jakie realia życiowe napotykacie. Tak więc jeżeli chcielibyście słuchać, nie chcielibyście słuchać mnie prawdziwego, osoby mówiącej. Oczywiście mówię to, co myślę, mówię to, co myślę, tylko że muszę się nastawić, kiedy włączam komentarz, kiedy włączam mikrofon, kiedy podłączam cały sprzęt do komputera, wyłączam myślenie na pewien moment, wyłączam wszystko, co jest dookoła i zamieniam się w Sosabowskiego. To jest przyjmowanie pewnej pozy. Oczywiście chyba nikt z was nie myśli, że kiedy rozpoczynam komentarz i mówię: witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do kolejnego filmu na moim kanale, to mówię na serio. Jeżeli ktoś myślał, że kiedy wbiłem jakiś gameplay typu, nie wiem, pierwszy w Polsce quad KEM Strike i ta nuta w głosie ta podnieta, jeżeli ktokolwiek myślał, że to jest na serio, to zwyczajnie jest mało świadomym człowiekiem tego, co się wokół niego dzieje. No i właśnie warto było chyba o tym powiedzieć. Mam nadzieję, że troszkę parę osób uświadomiłem. Bardzo długi komentarz. Mam nadzieję, że ten filmik wam się mimo wszystko podobał. Starałem się być z wami szczery. Nie chcę niczego udawać. Chciałem po tych prawie 2 latach powiedzieć, jak sprawa wygląda, jak wyglądają realia. Czy warto nagrywać na YouTube'a? Zwłaszcza Call of Duty. Czy to w tej chwili jest opłacalne? Powiem wam tak. Nie powiem wam, czy warto, czy nie warto. Sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Powiem wam tylko, że po tych prawie 2 latach ja nie żałuję. Jeżeli miałbym wybór, zrobiłbym to po raz kolejny i sądzę, że to nie jest czas stracony. Sądzę, że wiele przez ten czas się nauczyłem. Sądzę, że bardzo mi się to przydało, zwłaszcza patrząc na kierunek studiów, jaki obrałem. Sądzę, że ze wszystkim jesteście w stanie sobie poradzić. Nie bójcie się tych minusów, o których wspomniałem, ponieważ wszystko jest do pokonania. Mi się wydaje, że mimo wszystko jest więcej korzyści niż właśnie tych argumentów przemawiających przeciw nagrywaniu na YouTube'a. Tak więc wszystko jest w waszych rękach. Jeżeli zastanawialiście się, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jeżeli coś was jeszcze nurtuje, spokojnie do mnie piszcie na moim fanpage'u na Facebooku, do którego link jest jak zawsze w deskrypcji. Oczywiście czasem zapomnę, ale przynajmniej mam nadzieję, że tym razem nie zapomnę i będzie tam ten link wstawiony. Tak więc to by było na tyle. Podzielcie się ze mną swoją opinią na ten temat w komentarzach. Tradycyjnie zachęcam również do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. I czekajcie już na Sylwestra z Sosabowskim, który jest w fazie tworzenia. Będzie wrzucony w przeciągu chyba najbliższych 2 dni. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!
System hack ready on your order. Friendly UAV above. System hack. Enemy HUDs have been disabled.
That was.